Cześć, tu Dawid Tomaszewski, kanał Nowa Mowa. Jestem w Greenwich w Anglii. Tutaj ustalono, właściwie ustalono w Waszyngtonie w 1884 roku, że tu będzie przebiegał południk zerowy. Zobaczcie, w tym miejscu, gdzie jest ta czerwona linia i tu biegnie początek tego południka, że świat, kula ziemska dzieli się tutaj na pół. Czy dokładnie tutaj jest zero? No, współczesne urządzenia GPS jednak są dokładniejsze niż w XIX wieku i pokazują, że jest 5 sekund. Nie wiem, czy to widzicie. I tu zobaczcie, wcale nie jest dokładne 0, ale jest 0, 0 i 5 sekund. Pokazują współczesne urządzenia GPS. A dokładne 0 jest tuż nieopodal przy takim drzewku. Co to oznacza? Że te dane nie są aktualizowane. Zobaczcie, coś, co kiedyś ustalono, dalej nie podlega zmianom. No tak jest w wielu rzeczach na świecie, odnośnie nauki szczególnie, że zmienia się wiedza, ale zostają stare ustalenia odnośnie wierzeń, religii. I co ciekawe, to sobie zobaczcie, że jak sprawdzicie dokładne współrzędne Wielkiej Piramidy w Egipcie, też o tym mówiłem, bo byłem niedawno, to te współrzędne wyznaczają dokładną prędkość światła. No i właśnie, czy to Egipcjanie wybudowali, czy oni mieli takie urządzenia pomiarowe? No oczywiście nie. Były to dużo bardziej zaawansowane cywilizacje. Ale tak jest z nauką. Ten kanał jest o mowie, o jąkaniu, blokach mowy i dokładnie jest taka sama sprawa. Coś, co kiedyś było gdzieś na konferencjach ustalone, czym jest jąkanie, wady wymowy, jest to w starych książkach i ta wiedza bardzo wolno się aktualizuje. Tak jak z tym drzewkiem tutaj, że nie ma tam żadnego pomnika, żadnej kartki nawet, że jest to aktualizacja, po prostu tutaj wyznacza się, że jest prime meridian, czyli świat się dzieli na wschód i zachód. Mimo że dokładnie ta linia wcale ten punkt nie wskazuje 000. I w tym miejscu, gdzie jest drzewko, właśnie tu pokazują nasze GPS-y dokładny punkt 0. Ale tu, jak widzicie, żadnego znaczku nie ma. I szukamy zerówki. O, i tu mamy... O! Tu jest to miejsce, tak. Tu jest to miejsce, się zmieni jednak dokładność, ale gdzie są okolice zera. Zwróćcie uwagę, że jest to kilkanaście, właściwie kilkadziesiąt metrów od tego, gdzie kiedyś ustalili metodami astronomicznymi, mechanicznymi. A tutaj, w tym miejscu, gdzie pokazują telefony, no jest drzewko.
I mamy. Zobaczcie tą czerwoną kulę. Ona dokładnie wznosi się codziennie o godzinie 13, czyli pierwszej PM. I kiedyś jeszcze przed istnieniem Big Bena dla Londyńczyków to była taka informacja, można było dostrajać zegarki na podstawie właśnie tego obserwatorium i tej czerwonej kuli. No tu zobaczcie dokument, że w tym miejscu świat dzieli się na pół wzdłuż południka zero. Tu linie dokładności, dwie stopy. Dla wyznawców płaskiej ziemi mamy tutaj ogląd, jak wygląda glob. O, Australia. I mamy Gdańsk. I tu jest południk zero, Greenwich. Tu wskazuje środek.